Już żeście znaleźli tą prawdę, czy jeszcze poszukujecie? Znaleźli. Tomka nie ma dzisiaj, ani tego kolegi Tomka z Cichawki, czy z Cichawy, już nie wiem, bo to...
Pana jak tam zdrówko?
No, dokumentuję tu wszystko i nie mogę się dołapać.
Pogoda sprzyja, można spacerować.
Tak, wszystko się dokumentuje.
Dobrze, niech pan nie...
Dużą oglądalność macie, jak was dokumentuję.
Ale niech pan nie nagrywa, proszę.
A to ja nie nagrywam, ja tylko dokumentuję.
No, ale nas pan nie...
No to co zrobię? Trzeba prawdę doszukać, nie? Piszę, żeby poszukiwać prawdę. To nie wolno poszukiwać? To idę poszukiwać prawdę. Jak to zrobić? I przebudzić się i strażnicować i zostało stworzone wszystko i tak dalej. I już o której kończycie dyżur? Czy zmiana dyżuru, inni przyjdą? A deszcz będzie padał, to musicie się zbierać zaraz. Macie parasol, samochodzik macie czy coś? To na hali widziałem tam, na hali taki wózeczek tam widziałem parkował w jednym miejscu. To wasz to był? Właśnie pytałem się, co to, kto to, poznałem, że to jest ten.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie. Byłem, jak byłem te 2 lata temu w Krakowie, jak te też z tymi tabliczkami JW Org stali. A ja mówię, co to jest, co to za org? Orgaz czy co to jest? Oni nie wiedzieli, co to chodzi.
No, niech pan tak nie mówi.
No tak mówili, no stali na dworcu, jak te Ukraińcy przyjeżdżali i z tabliczkami. Na tym. No i nie wiedzieli, o co chodzi. No to dobrze, to tyle na razie z poszukiwania prawdy. Jak znajdziecie, to przyjdzie. Kiedy Jola przyjdzie, obraziła się na mnie, nie przychodzi tak, ani tu się nie pokazuje. Nikt nic nie wie. No to tyle było na razie. Poszukiwanie prawdy.